A jak pan, a jak pan zarabiał te pieniądze w Europarlamencie, to pan odbierał pensję z obrzydzeniem czy z radością?
I dlatego i też się, i też się nie dałem, i też się nie dałem kupić.
Niech pan powie.
Nie no, bo wie pan, jak pan tak, jak państwo działacie tak na osłabienie i unicestwienie Unii Europejskiej, to y, niestety wpychacie nas pod skrzydła Putina.
O, już jestem przyzwyczajony, że...
No.
Nie, jest bardzo trafny.
Przepraszam bardzo, jest to argument. Jest, nie, to nie jest argument trafny, bo my tak samo rządu Tuska, czy...
Jest bardzo trafnym argumentem. Co jest bzdurą? Co jest bzdurą?
czy...
To nasz demokratyczny głos, niech niesie się przez mrok i los.
Witaj na kanale Demokratyczny Głos, gdzie jest przestrzeń dla tych, którzy wierzą, że demokracja wymaga aktywnych, myślących obywateli. No to lecimy! Czy można zwalczać Unię Europejską jednocześnie pobierając z niej ogromne apanarze? I czy patriarchat to naprawdę bzdura, jak twierdzi poseł Konfederacji Dobromir Sośnierz? W debacie politycznej Sośnierz został dosłownie przyparty do muru, gdy redaktorka Agnieszka Gozdyra wytknęła mu wprost hipokryzję związaną z zarobkami eurodeputowanych. Sośnierz nazwał ten zarzut argumentem podłym i niskim, próbując usprawiedliwić, dlaczego eurosceptycy mają prawo brać pieniądze od instytucji, którą chcą zniszczyć.
Ewa Zajączkowska-Hernik, wasza eurodeputowana, opublikowała dane o tym, że dwadzieścia pięć procent Polaków, co czwarty Polak jest niezadowolony z Unii i za chwilę w ogóle tych eurokratów wywiozą na taczkach i napisała na moją uwagę, że bardzo tłusto zarabia w tej Brukseli. Napisała, że jest eurodeputowaną, która chce wrócić do Polski, pracować w polskim Sejmie, a więc zrezygnować z tych wszystkich apanaży. Kiedy pani Zajączkowska-Hernik wraca do Polski?
Nikt chyba jej tam nie trzyma siłą.
Ma pan jakieś informacje, żeby już przestać zarabiać te, te ponad czterdzieści tysięcy brutto złotych miesięcznie plus różne diety i inne dopłaty?
Nie, niech złoży mandat, no.
Kiedy wraca do Polski, żeby tutaj walczyć z rządem Donalda Tuska, panie pośle?
Rozumiem, że to specjalnie do mnie pytanie, bo nie, nie będę miał możliwości opowiadania o wetach prezydenta.
Nie, ale może pan też jeszcze się odnieść.
Wydaje mi się, że chodzi o kolejne wybory parlamentarne.
A dlaczego dopiero wtedy, a nie teraz już rezygnuje?
No bo dopiero wtedy będzie mogła zostać posłanką, a wcześniej nie może zostać.
Ale wiesz, może zrezygnować już. Mówi, że chce
Ale, ale
No właśnie, no.
zrezygnować.
Pracować tu w kraju.
żeby wrócić do kraju, pracować w kraju.
I tu może pracować.
No wyraźnie jest to powiedziane,
To znowu decydujecie za kogoś. No przepraszam bardzo.
Nie, ale to sama
wyraźnie jest to,
Znowu
powiedziała pani, pani
Poczekajcie.
decydujecie za
wyraźnie jest
poseł to powiedziała.
kogoś, no.
powiedziane, że żeby pracować jako posłanka w kraju, tak?
Poczekajcie państwo.
No więc
Zapomniała pani dodać eurodeputowanej, która chce wrócić do Polski, pracować w polskim Sejmie.
no tak, no więc właśnie mówi, że chce wrócić do polskiego Sejmu, jak będzie kolejna okazja, czyli w kolejnych wyborach
Kto ją zmusił, żeby pracowała w brukselskim?
Ale może pracować w waszym klubie przecież.
parlamentarnych. Argument, który pani stosuje z wypominaniem zarobków tym posłom, którzy akurat nie zgadzają się, którzy nie dali się kupić Unii Europejskiej za te pieniądze, jest wyjątkowo niskich lotów, przepraszam bardzo.
Jest bardzo trafny. <laughs>
Jest to argument, jest, nie, to nie jest argument trafny, bo my tak samo płacimy, bo my tak samo płacimy pieniądze na Unię Europejską jak euroentuzjaści i tak samo podlegamy pod jej regulację.
Nie, jest bardzo trafny. Jest bardzo trafnym argumentem, chcę panu powiedzieć. Nie. Nie. Nie.
W związku z tym nasi
Dlatego,
Niskich lotów to jest
posłowie,
dlatego, że nikt,
akurat
których my wybraliśmy, ale teraz ja
dlatego, że nikt, pan też
rozprzestrzenianie antyunijnej
może dokończę jednak w końcu to
kandydował, nikt was nie
propagandy w sytuacji,
zdanie.
zmuszał, żebyście
Ja...
kiedy Stany Zjednoczone odwracają się do nas plecami.
kandydowali do tego obmierzłego Europarlamentu, żeby zarabiać te okropne, okropne tysiące euro.
No i co z tego? Ale dlaczego mielibyśmy nie kandydować, skoro tam decydują się również nasze sprawy? Dlaczego mielibyśmy my nie dostawać tych pieniędzy, które oni sobie przegłosowali dla siebie? Dlaczego akurat nas miałoby to nie dotyczyć, skoro jesteśmy takimi samymi płatnikami tych podatków i tak samo podlegają pod te regulacje? Jest to argument podły i niski.
A jak pan, a jak pan zarabiał te pieniądze w Europarlamencie, to pan odbierał pensję z obrzydzeniem czy z radością?
I dlatego... I też się, i też się nie dałem, i też się nie dałem kupić, i też się nie dałem kupić za te pieniądze i głosiłem dokładnie te same poglądy, które głoszę do teraz.
Niech pan powie. Ale jak pan widział przelew na koncie, to się pan cieszył, czy się pan brzydził?
A dlaczego miałbym się nie Nie cieszyć? Dlaczego mam się nie cieszyć? No to jest to, tak samo moje pieniądze, jak pieniądze pozostałych euro,
Cieszył się pan.
Czyli to było uzasadnione wtedy, że może pan w Parlamencie Europejskim wypowiadać swoje wolne zdanie i swoje poglądy, wtedy pan to rozumiał.
eurodeputowanych, no. Oczywiście. Oczywiście, że nie ma żadnego powodu, żeby, żeby, żebyśmy my, jako konserwatywni, eurosceptyczni wyborcy, podlegali pod inne zasady niż wy, bo Unia Europejska nie jest tylko dla was i nie, to, to nie jest tylko, nie, nie tylko was dotyczy. Jak zrobicie tak, że eurodyrektywy będą wchodziły tylko, do, dotyczyły was, to my z radością zrezygnujemy z, ze wszelkich apanaży i uczestnictwa w Parlamencie Europejskim i dalej nie będzie nas interesowało, co sobie tam uchwalacie. Póki dotyczy to nas, to mamy takie samo prawo i tak samo polscy posłowie do Dumy Rosyjskiej, jak był Dmowski, to też brali yy, wynagrodzenie posłów Dumy, czemu mieliby nie brać?
Czyli...
To byłoby to jakieś absurdalnie idiotyczne, gdybyśmy zostawili Rosjanom więcej pieniędzy, a my, a my tymi pieniędzmi gardzili.
A w obecnej Dumie Rosyjskiej płacą chyba troszkę mniej niż w Brukseli, prawda, panie pośle?
No puknijcie się w głowę. No i?
Jakby tak brać pieniądze z Dumy, to mniej by się zarabiało niż z Brukseli.
No i? A ktoś chce brać pieniądze z Dumy?
No niech mi pan powie.
Proszę mnie oświecić.
Nikt.
Nie no, bo wie pan, jak pan tak, jak państwo działacie tak na osłabienie i unicestwienie Unii Europejskiej, to niestety wpychacie nas pod skrzydła Putina.
O, już jestem przyzwyczajony, że w
No.
Ale to nie koniec kontrowersji. Sośnierz wywołał natychmiastową burzę, otwarcie nazywając patriarchat bzdurą. Na zarzuty o braku kobiet na stanowiskach polityk Konfederacji twierdzi, że kobiety naturalnie mniej interesują się polityką niż mężczyźni. Posłuchaj.
Co jest bzdurą?
rządu Tuska, czy, czy...
Co jest bzdurą? Nie, no ale wie pan co, jesteśmy, jesteśmy, myślę, tak dwuwątkowi teraz i poradzimy sobie z tymi dwoma wątkami. Co jest bzdurą? Że, że jest patriarchat?
Tak, to jest bzdurą, bo już prędzej matriarchat w niektórych dziedzinach niż patriarchat.
Aha. W Konfederacji
Nie wie pan o
Oczywiście,
najbardziej.
luce płacowej, o tych badaniach dotyczących tego, że kobiety...
oczywiście, że tak, między innymi nie ma żadnej luki płacowej
Najbardziej macie matriarchat w
Aha, okej.
i, i nie, po prostu kobiety mniej interesują się polityką niż mężczyźni.
Konfederacji.
To widać również w lewicy, tak? Nawet lewica, która sobie na sztandary wzięła postulat różnych suwaków i innych takich rzeczy, no jak tylko na moment straciła czujność, to wybrała sobie mężczyzn.
Nie, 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 nie. Po prostu, po prostu Włodzimierz Czarzasty ma tak napisany statut partii, że, że będzie miał tę władzę, póki będzie chciał i tyle.
Więc tak, no tak, po prostu po, po prostu cechy, które ma, zwykle mają cechy
Przepraszam, że tak powiem, ale tu siedzi obok mnie Grzegorz Napieralski, który też wie, że mówię,
Po prostu w partiach
najwyraźniej,
który był człowiekiem lewicy, a być może nadal w głębi serca nim jest i, i wie, że mówię prawdę, prawda, panie pośle? Tak, dobrze, <laughs> bardzo proszę.
Ale nie potwierdził.
Ale kiwał głową, ale kiwał głową
jeśli,
Sugestywne.
z góry na dół, czyli potwierdza.
Ale to panie redaktor, kto pisał ten statut?
No Włodzimierz Czarzasty ze
jeśli wśród...
Ale
swoimi ludźmi.
nie
Bardzo proszę.
zmodyfikowany chyba.
statut pisał zespół statutowy Lewicy.
Prawo i Sprawiedliwości też
O, zdążmy ze wszystkim.
Jest to, jest to naturalny, na, naturalny proces, w którym w, w, nie, w niektórych dziedzinach lepiej specjalizują się przedstawiciele jednej płci, w niektórych dziedzinach lepiej specjalizują się drudzy. I jak najwyraźniej w polityce lepiej się specjalizują mężczyźni, nie ma sensu z tym walczyć, ani nie jest to żaden spisek mężczyzn, nie dopuszczają tam kobiet.
Nie jest sens z tym walczyć, walczymy z tym.
jest sens.
Nie, nie, nie ma żadnego sensu żeglować. To tak, by zwalczyć z tym, że wśród koszykarzy najwięcej dobrych zawodników to wysocy koszykarze i równouprawniajmy niskich koszykarzy. Nie, no bez sensu, no.
Wracają stare, dobre argumenty pana Janusza Korwin-Mikkego.
No dokładnie.
Słyszałam je dziesięć lat temu w swoich programach i
W polityce predyspozycje fizyczne też.
Więc...
widzę, że pan został w tych argumentach. To a propos patriarchatu, pan,
A dlaczego?
Dwulecie rządu.
Bo miał być dwa wątki.
pan Krystian Talik, sekundkę.
Ja,
Ja tylko szybko o tym patriarchacie.
Bo to tak szybko, szybko się z tym rozprawmy.
My w partii Razem mamy parytet, nie mamy z tym problemu. Mamy i mężczyzn, i kobiety porówno na, na wszystkich stanowiskach, w radach i zarządach okręgów. Nie ma w tym nic strasznego. Polecam wszystkim kolegom i koleżankom zastosowanie tego. Okazuje się, że wtedy znajduje się bardzo wiele kobiet kompetentnych do piastowania różnych funkcji politycznych.
To, co u was w partii Razem nie jest tak, że się mężczyźni bardziej interesują, bo tak mówi pan Sośnierz, że <laughs> niemożliwe.
Nie, u nas się wszyscy interesują polityką.
Nie no, przecież pani, pa, przecież powiedział, że sztucznie, sztucznie suwak muszą pilnować, no to, no to przecież to jest najlepszy dowód.
Nie, no bo zasada jest taka, że bardziej mężczyźni. No dobrze.
Gdyby, gdyby się równo interesowali, to by nie trzeba było tego robić. No przecież to jest najlepszy dowód.
Nie wie pan, zainteresowanie nie przekłada się na dostęp do władzy.
Ja jeszcze, jeszcze się odniosę.
Czy w nowoczesnej Polsce jest miejsce na tezy sprzed dekad? Czy naprawdę można brać tłusto opłacane posady w instytucji, którą publicznie chce się zniszczyć? Najbardziej kontrowersyjny moment dotyczył finansów. Kiedy na tapetę trafiła kwestia posłów Konfederacji, którzy jako eurosceptycy walczący z Unią Europejską jednocześnie pobierają wysokie wynagrodzenie z Parlamentu Europejskiego, Sośnierz natychmiast zaatakował. W odpowiedzi na pytanie, czy cieszył się z przelewu pensji, poseł Konfederacji użył mocnych słów, broniąc swojej partii. Jest to argument podły i niski. Jeśli ktoś deklaruje chęć unicestwienia danej instytucji, czy ma moralne prawo czerpać z niej ogromne zyski? Czy nazwanie zarzutu o hipokryzję podłym argumentem to wystarczająca obrona, czy raczej oznaka braku merytorycznych kontrargumentów? Kiedy dyskusja przeszła na wewnętrzne sprawy partii politycznych i pozycję kobiet również w kontekście lewicy, która wybrała na szefa mężczyznę, Sośnierz wywołał prawdziwą burzę. Zapytany o patriarchat stwierdził stanowczo, że jest bzdurą. Kontynuując tezę, posłużył się klasycznym, ale szokującym porównaniem, sugerując, że kobiety mniej interesują się polityką niż mężczyźni i nie ma sensu z tym walczyć. Czy polityk, używając tak archaicznej i kontrowersyjnej analogii, próbuje zaangażować się w merytoryczną debatę, czy po prostu celowo prowokuje i odgrzewa ekstremalne poglądy? Czy takie podejście buduje wizerunek partii jako nowoczesnej i gotowej do zarządzania państwem, czy raczej utwierdza w przekonaniu o ich ideologicznym zakorzenieniu w minionej epoce?